W domu pielęgnacyjnym imienia doktora Edmunda Wojtyły w Wadowicach przy ulicy Barskiej realizowany jest projekt wytchnieniowy z Funduszu Solidarnościowego. Praca wolontariuszy i ludzi dobrego serca skupia się również wokół pomocy dla osób rannych i chorych na Ukrainie. Właśnie trafiliśmy na załadunek samochodu różnego rodzaju sprzętem, który przeznaczony jest dla walczącej Ukrainy.
Pani Marysia Jurczak prowadzi wypożyczalnię sprzętu rehabilitacyjnego i jest najbardziej władna w, w informowaniu tych, którzy wypożyczają, wypożyczają od nas sprzęt. No, pani Marysiu, dwa słowa. Ledwo żyje.
Nie mam siły, powiem szczerze. Cała akcja bardzo wyczerpująca i tyle. Mamy nadzieję, że to pomożemy Ukrainie, będzie wszystko w porządku i życzymy im pokoju na świecie.
A na co dzień wypożyczacie, tak?
Na co dzień wypożyczamy, widać.
Z pomocą przyszli również funkcjonariusze Wadowickiego Zakładu Karnego, którzy w takiej sytuacji, jak mówi pani Stanisława Wodyńska, nigdy nie zawodzą i nie odmawiają.
Proszę Państwa, teraz samochód Caritasa z Drohobycza zostaje wypełniony naszymi darami, sprzętem rehabilitacyjnym. Wielką pomocą są panowie, jak ich nazwać, funkcjonariusze, bo to nie są osadzeni, funkcjonariusze z naszego zakładu karnego. I to jest piękne, że my możemy na zakład karny w Wadowicach zawsze liczyć. Bez ich pomocy nie bylibyśmy w stanie za, załadować tego transportu. Powiedz pan, panie rzeczniku, coś o, o tej akcji pomocy Ukrainie. Powiedz pan, tak stoją pięknie.
Zostaliśmy dzisiaj rano poproszeni przez y, panią prezes tutaj stowarzyszenia, co prawda o, o kilku osadzonych z naszego y, zakładu, ale z reguły na to, że, że od tak y, nie możemy ich, powiem w cudzysłowie, wyczarować, także postanowiliśmy sami pomóc.
Panie Romanie, chodź pan tutaj. Chodź pan tutaj, powiedz pan parę słów.
Bardzo dziękuję wam, polskie bracia, że, że moc багато допомагаєте Україні. Gdyby nie Polacy, tak mielibyśmy просто годні проблеми. Дякую вам. Маємо багато людей, які потребують то wszystko, co ви нам teraz дали.
No i to wszystko będzie e, służyć, prawda?
Wszystko буде служити.
Wszystko się przyda, będzie, będzie służyć.
Tak.
No i proszę pozdrowić ojca dyrektora Igora.
Поздравляю отця Ігора Козанкевича за те, що він допомагає, що він їздить по Польщі, що він спілкуються з поляками, і що браття поляки нам допомагають. Дякую. To jest samochód od Caritasu Drogobycz. Ten, ten samochód ми достали від польських е, людей.
A,
Pięknie, pięknie, proszę. Dar, dar, dar Polaków, taki piękny samochód, transporter, którym pan jeździ i zawiaduje i, i, i pomaga ludziom.
Dar. Tak. Jeździ, a pomaga, ta, a pomaga ludziom.
Piękny, piękny.
czyli to jest dar dla Ukrainy, tak?
Dziękuję.
Dar, dar Polaków dla Ukrainy.
Pięknie.
Dziękuję wam.
Tak. Mamy projekt wytchnieniowy w tym roku dzienny, czyli od godziny ósmej do godziny szesnastej. Teraz przestało padać, państwo nasi wypoczywają.
Prezes Stowarzyszenia imienia doktora Edmunda Wojtyły Stanisława Wodyńska.
Szefową tego projektu, czyli kierownikiem tego pobytu dziennego jest pani Żenia Żytomska oraz dwie opiekunki medyczne.
Żenia Żytomska, jestem koordynatorem projektu wytchnieniowego, który jest dofinansowywany z budżetu państwa. Projekt ten pomaga nie tylko podopiecznym, pomaga rodzinom przede wszystkim, którzy cały rok bardzo poświęcają się w sumie całą dobę dla swoich rodzin, dla swoich bliskich. W tej chwili ten projekt trwa od godziny ósmej do szesnastej. Staramy się ten czas wypełniać. Czasem nawet dzień jest za krótki. Mamy problem, żeby wszyscy, cały plan dniowy sobie zagospodarować, zdążyć w czasie. Jest wspaniałe, mamy jedzenie, które dosłownie pacjenci, sami nasi podopieczni mówią, że nie są w stanie tego zjeść. Bardzo urozmaicone, jeżeli chodzi nawet o diety, mamy to też dostosowane. Mamy dział rehabilitacji, który bardzo y, solennie się dokłada do rehabilitacji naszych podopiecznych. No, mamy też pobyty codzienne w tężni solankowej. Jak wiemy, tężnia solankowa to jest dobrobyt dla naszych płuc i nie tylko dla płuc, dla naszego zdrowia. No i po prostu samochód, który przywozi z mopsu naszych podopiecznych, zawozi. Jest to niesamowita wygoda dla rodzin i dla naszych podopiecznych. Mamy w planach wycieczki. Jesteśmy zaprzyjaźnieni z Jaroszowicami, z Kołem Gospodyń Wiejskich. Mamy msze indywidualne na Karmelu, mamy spacery w pięknym nowo otworzonym parku w Wadowicach. Też każda grupa bierze udział w wycieczce ciuchcią śladami Jana Pawła drugiego, naszego Ojca Świętego. Także nie brakuje nam zajęć. Mamy też indywidualne zajęcia w zależności od upodobań, oglądanie telewizji, to już tak idzie z marszu, natomiast są osoby, które bardzo lubią szachy, domina, wszystkie inne zajęcia, robótki ręczne. No i nie brakuje też, jeżeli ktoś chce, w każdej chwili może się położyć, odpocząć. Także mamy otwarte serca, otwarte dusze. Zapraszamy na następne edycje.
To też jest pensjonariusz, tak?
To jest tak, to jest tak, tak. Maksiu chodzi z nami do tężni. On bardzo ma dobry wpływ na osoby z Alzheimerem.
Aha.
Z nami nie porozmawiają, natomiast z Maxem jak najbardziej. Max potrafi dużo wytrzymać, nawet jak mieliśmy pacjentkę w poprzedniej edycji, która była agresywna. Pan wie, ona go kopnęła, a on za nią chodził cały czas. Byliśmy w szoku, że osoba, która no, nie tolerowała Maxa, on ją adorował przez cały czas. Nie przychodził do tych, co go głaskali, tylko właśnie do tej pani, która go kopnęła. Natomiast Max jest naszą tu maskotką, no. Także mamy dom pielęgnacyjny pod Maxem, można powiedzieć. No.
Nie? Zobaczymy, co się tu dzieje. Zobaczymy, co się tu dzieje. Czy pomaga? No?
No troszkę minimalnie pomaga. Nie powiem, że tak od razu, bo to człowiek ma już lata, to już zwyrodnienia, ale pomaga. Obsługa bardzo miła, grzeczna, także nie mogę nic złego powiedzieć.
No super. Super. Ile już zabiegów pani?
Sześć.
Sześć zabiegów, a w sumie będzie pani miała dziesięć, tak? Proszę e, powiedzieć, czy bardzo pani jest obciążona? Na pewno.
Nie, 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 nie.
Nie? Nie?
Dajemy sobie wszystko radę elegancko, tak jak trzeba.
To ja wiem, bo jesteście dzielne.
Spokojnie, proszę, ładnie.
Spokojnie. Zapracowane nasze rehabilitantki. Dzień dobry.
Dobry.
Rehabilitujecie się, tak? Pani Wiesiu, proszę powiedzieć, bardzo pani jest zapracowana?
Ale co? No trochę. No.
Trochę, tak? E, e, znaczy osoby, które korzystają z rehabilitacji, zadowolone?
E, tak, bardzo zadowolone są, tak.
Zadowolone, tak?
No, a my się cieszymy, że możemy pomóc. <laughs>
A, no, pięknie to pani powiedziała. E, te zabiegi.
No właśnie jestem bardzo jestem zadowolona, bo jest duża poprawa.
No. No.
E, nie mam takich bólów i dolegliwości. Właśnie tu chwaliłam panie, że, że super mi pomogły.
No super. Akurat natrafiła na ciężką naszą pracę, nie?
Mm. Dobra, dobra.